Dzień dobry Państwu. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o tym, w jaki sposób nasze dzieci, nasza młodzież funkcjonują pomiędzy światem realnym a wirtualnym. Przypatrzyć się dobrym i złym stronom funkcjonowania dzieci w rzeczywistości, w której coraz większa część życia siłą rzeczy dzieje się w internecie. Już 10 lat temu mówiono, że nowa generacja widzi świat wirtualny podobnie jak świat rzeczywisty, że różnica między jednym a drugim zaciera się. Nawet przeprowadzone zostały badania, które potwierdzają ten pogląd. Z badań wynika, że nasz ludzki mózg, obcujący obecnie prawie stale z urządzeniami cyfrowymi, zaczyna pracować na innych obrotach. Nie nadąża za przetwarzaniem informacji, przechodzi w tryb awaryjny. Pojawiają się wtedy trudności z odczuwaniem i rozumieniem emocji. Dotyczy to szczególnie dzieci. Profesor Gary Small, psychiatra z University of California w Los Angeles, nazywa młode pokolenie cyfrowymi tubylcami. Badania wykazują, że młodzi zapamiętują mnóstwo informacji, ale nie potrafią ich zinterpretować na własny użytek. Social media sprawiają zaś, że świat wirtualny kształtuje trendy kulturowe, mody, a także wzorce wychowawcze. Ten wirtualny świat tworzymy my sami. Nasze życie na Facebooku czy Instagramie ma zupełnie inne barwy niż to, które jest w rzeczywistości. Upiększamy je. Ludzie chętnie udostępniają treści, które zbiorą dużo lajków i komentarzy. Lubimy przecież cieszyć się ciepłem ludzkiej aprobaty, nawet jeśli realizujemy to w formie online. Rola social mediów we współczesnym życiu, w dobie COVID-u i związanych z nim ograniczeniach w kontaktach międzyludzkich nie może być postrzegana w tak czarnych barwach jak 10 czy 15 lat temu.
Warto zauważyć, że od pewnego czasu w internecie funkcjonują grupy tematyczne, na przykład grupa wielbicieli gęsi, sama do niej należę, ale i grupy wsparcia dla opiekunów osób chorych na różne choroby, ciężkie schorzenia typu Alzheimer czy Parkinson. W niektórych z nich, z tych grup, panuje naprawdę wspierająca, serdeczna atmosfera. Są prowadzone przez administratorów w bardzo przemyślany sposób, a zamieszczane treści są przez nich zatwierdzane do publikacji i uczestnictwo w grupie wymaga akceptacji regulaminu czy odpowiedzi na pytania dotyczące motywacji uczestnictwa w danej grupie. Są też grupy funkcjonujące na zasadach wolnej amerykanki, gdzie każdy uczestnik może zamieścić dowolne treści, w dowolny sposób skomentować czyjąś wypowiedź i nikt nie pilnuje kultury wypowiedzi. Ponieważ z różnych powodów jestem członkinią kilku grup facebookowych, mam swoje obserwacje i przemyślenia na ten temat, ale to zupełnie inna opowieść. Dziś chcę się skupić na tym, w jaki sposób dzieci za pomocą social mediów realizują swoje potrzeby rozwojowe. Po pierwsze, współczesne dzieci, tak jak wszystkie poprzednie pokolenia i podobnie jak dzieci innych zwierząt, uczą się od swoich rodziców przez obserwację i naśladownictwo. I cóż nasze pociechy obserwują? Ano patrzą na swoich najbliższych, siedzących z nosem w telefonie. Dla dziecka nie ma znaczenia, że właśnie robimy zdjęcie albo kręcimy film. Natomiast ma znaczenie, czy widzi naszą twarz, czy nie. Zwłaszcza maleńkie dziecko. Ma znaczenie, że zajmujemy się telefonem. W ten sposób aparat staje się intrygującym elementem dziecięcej codzienności. My, dorośli, uważamy telefon za niezbędny <laughs> składnik naszego codziennego życia, bo nim jest. A może nauczyliśmy się, żeby nim był. Współczesny młody rodzic między 25 a 30 rokiem życia ogólnie nie bardzo pamięta świat bez komputerów, telefonów komórkowych, tak, i wszystkich atrakcji z tym związanych. Nie pamięta, bo nie może. One dla nas, starszych już osób, są pewnego rodzaju nowością. Dla młodych one po prostu były i są. Są tak oczywistym elementem jak dla nas telewizor, który jeszcze w latach 60.
Nie w każdym domu był, a i w 70. zdarzały się domy bez telewizorów, a jeśli to czarno-biały. Ja jestem tym starszym pokoleniem, tak? I pamiętam, jak straszono nas, wówczas dzieci, że telewizor wciągnie je do środka i nie wiadomo, co się wtedy stanie, oczywiście, jeżeli będziemy za długo patrzeć. Wizja wciągnięcia do telewizora doczekała się nawet ekranizacji Pawła Trzaski z 93 roku, film pod tytułem Smacznego telewizorku. Także tych, którzy nie znają świata bez elektroniki, jest już naprawdę niewielu. Małe dzieci poznają siebie same, ale poznają również otaczający je świat. Bodźce powinny docierać do dziecka z odpowiednią intensywnością. Dostarczanie małemu dziecku, niemowlęciu, zbyt wielu informacji, kolorów, dźwięków przeciąża mózg niemowlaka, który nie jest w stanie tego wszystkiego pomieścić, bo nie jest jeszcze odpowiednio wykształcony i taka kumulacja bodźców może mu po prostu zaszkodzić. Jako główne negatywne skutki zbyt szybkiego zapoznania dziecka z technologią cyfrową uważa się szybkie pogorszenie wzroku, przeciążenie połączeń nerwowych, tak zwane przebodźcowanie, a także nieprawidłową postawę i rozwój fizyczny i, co ważniejsze, psychiczny. Najważniejszym doświadczeniem dziecka i w ogóle człowieka są kontakty między nim a innymi ludźmi. Na podstawie najwcześniej budowanych relacji z matką i ojcem kształtują się jego postawy w stosunku do całego systemu funkcjonowania emocjonalnego i społecznego w dalszym życiu tego dziecka. Badania dowiodły, że dla dziecka lepiej jest być z matką, nawet w bardzo trudnych warunkach, niż otrzymać fizyczne bezpieczeństwo, ale się z nią rozstać. I to, w jaki sposób niemowlę przywiązuje się do matki, zostaje uwewnętrznione, czyli zapisane w psychice jako podstawowy, wzorcowy model przywiązania, który następnie jest powtarzany we wszystkich relacjach z ludźmi, zarówno w dzieciństwie, jak i w życiu dorosłym.
Niemowlę doskonale czyta emocje rodziców i bliskich. Z matką jest szczególnie dostrojone w umiejętności wzajemnego czytania emocji. Na pewno wiecie Państwo, że matka wie dokładnie, w jakiej sprawie dziecko płacze czy kwili. Ona nie musi się zastanawiać, czy dziecko chce pić, czy właśnie ma mokro. Po prostu to wie. Więc kiedy w najlepszej wierze matka przychodzi do dziecka z twarzą zasłoniętą telefonem, kiedy jest przy dziecku fizycznie, ale kontakt wzrokowy jest gdzieś obok, w komórce, kiedy kontakt emocjonalny jest nie z dzieckiem, tylko w treściach telefonu, wtedy rozwój dziecka na całej linii jest zachwiany i powstają wzorce, które w późniejszym czasie mścić się będą na dorastającym i dorosłym człowieku w obszarze relacji międzyludzkich. To, czego potrzeba małemu dziecku, to taki kontakt z opiekunami, matką, ojcem, dziadkami, w którym dziecko czuje się akceptowane i bezpieczne. Ono całe. Akceptowane i bezpieczne to znaczy, cokolwiek zrobię, jakkolwiek się zachowam, jestem dzieckiem moich rodziców i oni mnie kochają. Mogą być niezadowoleni z tego, co robię, natomiast nie są niezadowoleni ze mnie. To jest różnica, to co robię, a ja. Jak to zrobić? Jak tego dokonać, żeby dziecko czuło się właśnie akceptowane, bezwarunkowo akceptowane i przez to bezpieczne psychicznie, możemy sobie opowiedzieć na warsztatach, na które serdecznie zapraszam. Informacja o warsztatach dostępna będzie na stronach Ośrodka Kultury. Mam nadzieję, że warsztaty będą mogły być przeprowadzone w realu, tak, fizycznie. Natomiast jeżeli nie będzie takiej możliwości, to zapraszam na spotkanie online. O terminie i miejscu spotkania będziemy informować na stronach Giepickiego.